Mm. Tego jeszcze nie grali, tego jeszcze nie było. Przepotężne frytki z przepotężnym stekiem. Może Francja, może Paryż, ale bez sosu. Może działka po prostu, nazwijmy rzeczy po imieniu. Bawmy się jak ludzie z klasą, ludzie z prawdą.
Och.
Tego w knajpie nie dostaniecie, taki przepotężny crunch. No i przepotężne bolesławieckie antyki, jak Bolesławiec, to oczywiście walory i aspekty nawiązania do ceramika. To już ja chyba właśnie po dentyście patrzę na ten ząb.
Patrzcie, co się dzieje. Końcówka pomidorów, końcówka w zasadzie wszystkiego. Jestem na działce, pozrywamy. No już też są zżerane, no ale to i tak długo wytrzymały. Tutaj wszystko pozrywamy, jakieś sosy z tego będą. Jest super, jest fajnie. Tutaj papryczka jeszcze zostawię. Tutaj zielona. No powinien to wyczyścić, ale nie wyczyściłem. Pietruszka jeszcze jakaś jest. No coś tam jeszcze znajdziemy. Patrzcie, jakie są fajne, jakie są cudowne. No kochane, rośnijcie. Uwaga, tu mi zżarło. Ten jest przepotężny. Dobra, nie ma co, działamy. Patrzcie na to. Tu jakie fajne, co? Tam też już puściło trochę czerwieni. Tylko zbierać. Trzy duże ziemniaki, proszę Państwa, na frytki. Chciałem wziąć cztery, a mówię, może za dużo. How doing big time. Smutny okres dla każdego działkowca, proszę Państwa, bo widzisz, że już działka zaczyna się powoli chować, zamykać, składać i przyszykujemy się do tak zwanej zimy. A tyle miało być fajnego gotowania, jak zwykle nie wyszło. No ale korzystając z okazji, proszę Państwa, emalia na ryneczku, coś cudownego, ziemniaczki wielkie na ryneczku, frytkowe. Zabawmy się jeszcze raz. Dajcie dzikiemu na buy coffee, bo dziki leci na ostatnich oparach, jak mój ojciec, pamiętam Sopot dwa tysiące, dwa tysiące jeden, dwa tysiące dwa nie, dwa trzy, dwa cztery chwila, dwa pięć, dwa sześć nie, dwa siedem, dwa dziewięć, dwa dwanaście, ale tak dwa siedem. Niech będzie dwa tysiące. Jechaliśmy, on tankował za typ złotówkę. Małym Fiatem żeśmy się na luzie dotaczali z Oliwy, wjeżdżali, tam było skrzyżowanie, tam K F C było, jakaś stacja. Żeśmy litr tankowaliśmy i się żeśmy doczłapali do Wybickiego, na samą górę przed stadionem. Tam już było pięć sześć samochodów innych, które też miały zatankowane pół litra i tak żeśmy tymi samochodami sobie po prostu jeździli. Ale to był inny świat, inne czasy, inny Sopot, inna Polska, inni ludzie i takie akcje wtedy nawet były śmieszne. Za dzisiaj takie akcje, no wiadomo.
Także fryteczki, do tego kiełbaska, do tego coś dobrego, do tego coś pięknego, majonezik, keczupik, musztardka. Popatrzmy jeszcze chwilę. Robiłem zęby. Wybielili mi, znaczy jakiś osad, z jeden ząb dziewięć stów. Dużo, mało, nie wiem, no ale robię. No i powiedzieli, że... A nie chcę mówić, co powiedzieli. Ziemniaczki, deseczka, nóż, prawda, działka, słońce, powietrze, natura. Jak za dawnych, dobrych, starych lat. Wracamy do gry, patrzymy na to wszystko. Tak właśnie to wygląda na działce. Staramy się, jesteśmy inni, jesteśmy lepsi, jesteśmy szybsi. Coca-Cola zamiast piwa. Czy to dobry wybór? No nie wiem. Po Coca-Coli mogę jechać, po piwie nie. A bezalkoholowego tak średnio, słuchajcie. Słoneczko, proszę bardzo, niebo zachmurzone, ale się przebija trochę słoneczko do nas. Tutaj mamy garnek, stara szkoła, stara szkoła od Froga. Link w opisie, jakbyście chcieli sobie kupić naprawdę konkretny sprzęt. Parmezan, zostałem jeszcze, potniemy pietruszkę tutaj w mojej nowej emali z Manhattanu. Patrzcie, jaki old school, Coca-Cola, jakieś tam bułeczki, musztardka. Tutaj mamy jeszcze steka, ale to zrobimy majo, z ketchup, wszystko mamy. Okej, dobra. Olej rozgrzewam, smażę. Krótka piła. Bawimy się na konkretnie. Chyba trochę mi wyszło jabłko Adama, ono jest i tak słabe, ale wcześniej było zatłuszczone, a teraz widzę, schudłem pół kilo i już są przepotężne zmiany. Co, widzicie? Patrzcie, jak to się robi. No kurczę, no to będzie trochę trwało. Mam nadzieję, że mi ta ławka wytrzyma, bo tak kładę na boku. Tutaj będę odkładał do drugiego mojej fajnej emali właśnie z ryneczku. Tutaj widzę, że trochę słabiej się grzeje. No i pracujemy, nie? Bawimy się na działeczce, zaraz kiełbaskę podsmażymy, tutaj odłożymy sobie za chwilkę na mój taki kamyczek. Posolę, do, do frytek mam parmezan. Zaraz zrobimy pietruchę i będzie super.
Gramy na bogato, gramy inaczej. Frytki pracują jak za starych, dawnych lat komunistycznych. Szczecin lata osiemdziesiąte, blok i w małym garneczku na gazie pracowały frytki. Czy to pamiętam? Pamiętam to bardziej niż to, co jadłem wczoraj.
Generalnie we wszystkim w życiu potrzebna jest, proszę Państwa, cierpliwość. Ale to nie jest takie łatwe w dzisiejszym świecie, gdzie jest wszystko na teraz, na wczoraj, na już. Scrollujemy pięć sekund max. Jest naprawdę bardzo ciężko już. Mi się wydaje, że mózg już się niestety przemienił i jest, nie ma odwrotu. I jeżeli widzę, co się dzieje, to jestem troszeczkę, że tak powiem, no to nie, dobrze to nie wygląda. Generalnie czasami rozmawiam z ludźmi Mamy zupełnie inne poglądy. Zupełnie. I ja czasami boję się coś, znaczy boję. Nie mówię, po co mam się kłócić, albo po co mam się sprzeczać. A jak ktoś coś mówi innego, to się zawsze z nim zgadzam, bo tak jest najłatwiej. Czy to jest fajne rozwiązanie? Dzikiego kota, bombao. Fryteczki kochamy, ale tutaj trzeba mieć cierpliwość, bo to nie jest, nie wiem, frytkownica w McDonaldzie, ale za to smak. Chociaż frytki w McDonaldzie, powiem wam szczerze, bardzo mi smakują. Jadłem w Żabce i były, były gorsze, no ale Mac zawsze miał dobre frytki, zawsze mówi, że Mac ma też dobrą kawę. I teraz będę się czaił, właśnie powraca filet o fish. Tam jest nawet dużo tej ryby, siedemdziesiąt pięć, osiem procent. Myślałem, że tam w ogóle nie ma ryby, ale tam jest mintaj. No i właśnie będziemy w to wchodzić. E, jeśli chodzi o filet fisha, napisałem, że ja jadałem pierwszy raz. Pierwszy raz to był McDonald's dziewięćdziesiąty czwarty, to był marzec. Ja jechałem do reprezentacji Polski. No takie testy do Warszawy. Marzec, taki dwudziesty, ja wiem, wtedy te zimy były inne, to był dziewięćdziesiąty czwarty, no to wiadomo, to, to był inny świat, tak? Ja tam spotkałem wtedy, a już wcześniej go spotkałem, Marka Saganowskiego, no ja jeszcze nie znam zawodników, Marka to znałem już we wcześniej. No i to wtedy właśnie wrzuciłem chyba, to był taki pierwszy McDonald's dla mnie, wtedy właśnie ten marzec dziewięćdziesiąt cztery, bo my wtedy żeśmy jechali, właśnie nie wiem, czy to był czerwiec dziewięćdziesiąt cztery, czy marzec dziewięćdziesiąt cztery. Nie będzie marzec dziewięćdziesiąt cztery, ale w Szczecinie to był czerwiec dziewięćdziesiąt pięć i pod filmikiem jednym na Instagramie napisałem o filet o fish, że generalnie od dziewięćdziesiąt pięć czerwiec do dziewięćdziesiąt sześć czerwiec ja byłem codziennie w McDonaldzie i jak się brało zestaw, tam nie wiem, zestaw chyba kosztował sześć złotych, to jeszcze się brało McChickena, fisha i się tak siedziało, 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 siedziało. Pisałem, że właśnie wtedy jadałem sobie na deser fisha, on był bardzo dobry, ja go bardzo lubiłem. Jakaś kobieta patrzy, odpisuje, że ona w Szczecinie też w tym czasie sobie jadała właśnie w McDonaldzie. Czyli gdzieś ci ludzie się krzyżują i te wspomnienia właśnie takie McDonaldowe, szczecińskie, dziewięć pięć, dziewięć sześć, dziewięć pięć, Młode Wilki, tam no kawałek trzeba było przejść, bo tam, tam w prawo, nie, zaraz w prawo, w prawo i później w lewo i tam było to pasy i tam robili tam i on szedł. Wiecie, o co chodzi. Jeszcze podpiekę, bo mi się tu już po prostu gaz kończy. O, zaraz zmienię. Patrzcie na to, patrzcie, jak to wygląda. Patrzcie na to, tu już szykujemy żarcie, ale patrzcie na te fryteczki. Trochę pietruszku, parmezanu, soli, keczupik, majo, bum! Słuchajcie, już traciłem cierpliwość, mówię, co tak długo te frytki, co to? Ale słuchajcie. Mm.
Hmm. Jak to smakuje? Czy jest dobre? Jest, no nie. Mm. Ale dobre. Mhm.
Generalnie rzecz biorąc, to ja nie wiem, czy ja chciałem, żeby on tak po prostu wyglądał. Może nawet chciałem, żeby był bardziej zrobiony, ale ostatnio zrobiłem antrykota, bo to jest rotsbef i ten antrykot był za bardzo dla mnie zrobiony. Także teraz poszedłem troszeczkę bardziej może bezpiecznie i mówię, a niech, niech okej, już niech będzie taki. Powiem, że wyszedł wspaniale. Cudowny, soczysty, przepiękny. Niestety po raz kolejny pękłem. Mówię sobie, tylko jeden butelkowiec, tylko Somersby. Myślałem, że jest zerówa, ale było alko, także sorry, ale no weszło. Przepiękne, przepotężne frytki, tym razem na dobrym, fajnym, skrzeczącym, gorącym, bardzo bulgoczącym oleju i to wyszło niesamowicie długie, wielkie, inne, lepsze, szybsze. Smak, no co wam mogę powiedzieć? No trzeba takie rzeczy robić, póki jeszcze mamy czas, póki jeszcze mamy siłę, póki jeszcze nam się chce, póki jeszcze oddychamy. Cudowna działka, przepotężne, piękne pomidory, za każdym razem dwa wiadra, ale to się kończy, wszystko się kończy, ale jak jest piękne, korzystajmy i delektujmy się big time.